Zamówiłam kurtkę od Kylie Jenner za 8 stów. Nie wszyscy o tym wiedzą, ale właśnie Kylie ma też swoją markę z ubraniami. Uważam, że 8 stów za kurtkę to wcale nie jest jakaś mega wygórowana kwota, natomiast to musi iść w parze z jakością. Tak jak mi się na maksa podoba ten kolor, tak nie jestem przekonana do tego kroju, bo on jest mega obszerny. Więc tak to się prezentuje, jak kurtka jest rozpięta, a teraz ją sobie zapniemy. Mam nadzieję, że jej nie ubrudzę makijażem, bo jeszcze nie wiem, czy chcę ją zostawić. Tutaj ma takie duże rzepy. Nie wiem, co sądzimy. Dla mnie ten kolor jest po prostu boski. To jest mój wymarzony kolor kurtki. Ale mam wrażenie, że ona jest tak gigantyczna, chociaż tutaj w telefonie wygląda trochę zgrabniej. To jest rozmiar M i powiedzcie mi zupełnie szczerze, czy ona nie robi ze mnie takiej śnieżnej kuli. Ten krój jest bardzo specyficzny, taki, że ona jest właśnie tutaj taka bardzo szeroka i odstająca zarówno z tyłu, jak i z przodu, ale też ma spoko długość i tutaj jest taka gumka od spodu na dole, że wszystko ładnie przylega i jest w niej naprawdę cieplutko. Na maksa mi się podoba ten materiał, bo on jest taki jakby gumowany trochę. Melon, co ty myślisz? Ta kurtka ma wypełnienie taką, wiecie, zwykłą watą, to nie jest żaden kaczy puch, co mi osobiście nie przeszkadza, ale daję znać. Nie wiem, dla mnie ten kolor jest po prostu fenomenalny. Pomocy w podjęciu decyzji, czy ją zostawiać, czy zwrócić. Jak coś, to ta bluzka też jest z Kai.